Hej, witam was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie. Z tej strony Rocky3, a to jest kolejny poradnik z Adobe After Effects i Cinema 4D. Tak. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zrobić intro 3D, takie kosmiczne, takie jak robiłem do reklamy SkyTecha. Zobaczcie sobie. Coś takiego. A więc tak. Mamy tutaj... Oj, nie to. B. Mamy tutaj latające kawałki tekstu, które po chwili zaczynają się łączyć w napis SkyTech. Dzisiaj pokażę wam, jak to zrobić. Zaczynamy od programu Cinema 4D. Tworzymy tekst. O fuck, nie to. Tworzymy tekst. Się zaciął. All. Dobra. Tworzymy tekst. Byle jaki. Dajmy na to napis space. Trochę pogrubimy. Zmieniamy czcionkę. Ja chyba użyłem tej. Tak, tej czcionki. Bardzo pasuje. I teraz co zrobimy? Musicie posiadać plugin Nitroblast lub Frauzi. Z Frauzi robiłem poradnik jakiś czas temu. Gdzieś tam jest w odmętach mojego kanału. W każdym razie ja się przestawiałem na Nitroblast, ponieważ bardziej zadowalają mnie jego efekty, gdyż nie ma tak strasznie widocznych tych załamań, kiedy tekst jest już połączony. O tak, jak ściągniecie program Frauzi i jeżeli tego jeszcze nie zmienili, to zobaczycie, o co mi chodzi. Ale w każdym razie, jeżeli ktoś ma Nitroblast, to zajebiście. Wchodzimy Nitroblast Main. Ustawiamy, na ile kawałków ma się rozpaść. Ja ustawię sobie na 100. Quality wezmę high albo medium. Nie pamiętam, jak kiedyś byłem. Wezmę medium. Pressure. I czekamy.
Ok, możecie do tego także użyć oczywiście innych programów, nie tylko Cinemy. Ważne, żeby po prostu połamać ten tekst, widzicie? Jest taki pociachany. O, Avast. Przepraszam za to. Jest podzielony na kawałki, widzicie? O. O to nam chodziło. Teraz nie możemy tego tak rzucić, ponieważ to się dziwnie baguje w After Effectie i po prostu co ja robię, to robię tak, że najpierw wyciągam to Object Null, Main Pieces wyciągam do góry z każdej literki i resztę usuwam. Teraz mam same kawałki, nie mam literki, bo zobaczcie, jak jest Nitro Blast Object, to jest ta literka, prawda? I to powoduje, że w After Effectie ta literka zostaje i kawałki się rozbijają. To się wtedy tak dziwnie baguje i to okropnie wygląda. Dlatego zależy mi, żeby zostawić same kawałki main pieces. Wyciągam. Wyciągam. I ostatnią wyciągam. Tak. Mamy nasze cząsteczki. Zapisz jako napis C4D pulpit zapisz. Przechodzimy do Adobe After Effects. Tworzymy nową kompozycję. OK. Tworzymy nowy Solid Effects Video Copilot Element. Czekamy. Importujemy plik. To gdzieś na pulpicie zapisałem. Plik C4D. Czekamy. Mamy napis. Obracamy stacji Z. Tutaj klikamy. Zaraz to się nam obróci. Obróciło się. I mamy nasz napis. Teraz, żeby zobaczyć, co się stało, możemy kliknąć sobie tutaj, wireframe i zobaczcie. O to nam właśnie chodziło, żeby on był poniszczony. W ogóle tak można chyba nawet wyrenderować w ten sposób, więc można tworzyć całkiem ciekawe efekty. Możemy sobie dodać no, Jezusie Nazarejski. Możemy sobie dodać materiał, na przykład taki lub <laughs> taki. Taki trochę dziwnie wygląda, taki. Też dziwnie wygląda. Zobaczymy metale jakieś. To jest całkiem ciekawe.
A dajmy ten. Niech będzie taki napis. Ok. Czekamy, mamy napis. Dam sobie tak. Tworzymy nową kamerę. New camera. Ok. Przybliżymy trochę. Wow. W tło możemy sobie wrzucić. W tło możemy sobie wrzucić. W tło możemy sobie wrzucić teksturę kosmosu. Tak. I mamy już nasze tło, mamy nasz napis. Co teraz musimy zrobić? Teraz wchodzimy w element group 1, bo do grupy 1 przypisaliśmy nasz tekst. Particle Lock, Multi-Object, Enable. I teraz to pozwoli nam na kontrolowanie cząsteczek. Zwiększamy scatter i zobaczcie. Nasz tekst się zniszczył. O to nam chodziło. Trochę zwiększamy displace, scatter X, scatter Y, scatter Z. Żeby tego troszkę tu było. Trochę możemy zwiększyć jeszcze w X, Y. No i mamy nasze cząsteczki. Dodatkowo wchodzimy w Render Settings, dodajemy Ambient Occlusion, zwiększamy trochę Intensity, dodać trochę cieni. Następnie możemy wejść w Environment i dodać jako otoczenie nasze tło. Teraz zobaczcie, odbija się właśnie ten kosmos, odbija się w naszych cząsteczkach. Przepraszam. Przydałoby się dodać do tego jakieś światła. Możemy stworzyć light, new light. To jest akurat jedno ze świateł. Troszkę może jednak zmniejszymy intensywność tego światła, żeby to był tylko taki ambient. O. Damy drugie światło. Tym razem takie bardziej niebieskawe.
Ustawmy sobie jakoś tak ładnie, żeby to było nasze główne światło. Troszkę zmniejszymy intensywność. O. Jeszcze troszkę. Ok, wydaje mi się, że wygląda to całkiem, całkiem. Możemy teraz dodać sobie w tle flarę, tak jak jest tutaj. Efekt Video Copilot Optical Flares to jest oczywiście, to są pluginy od Video Copilota i Element i Optical Flares. Wchodzimy w opcje, czekamy, wybieramy sobie flarę, jaką chcemy, lub tworzymy własną. Ja gdzieś miałem tą właśnie tą fajną, tylko czy która to była? Na pewno nie ta. To chyba ta. Nie, to nie ta. Na pewno nie ta. A zobaczmy może tą Transparent. Przesuwamy to pod element, żeby to było w tle. Source type 3D albo track lights, jak to woli. Przesuwamy to troszkę do tyłu. I jeszcze troszkę do tyłu. Powiedzmy, że może być. I teraz pokażę wam, jak zrobić takie właśnie przejście, jak na przykład tutaj. Co musimy zrobić? To kamerą przedostać się troszkę bliżej do jakiejś cząsteczki, wybrać sobie, które chcemy. Dajmy na to, będzie się wychylać za tej cząsteczki i będzie przelatywać tam kawałek dalej. Kamera, transform, zaznaczamy punkty na osi czasu, ustalamy, za ile ma się przemieścić. Powiedzmy, że za 6 sekund ma się znaleźć tutaj i ma być obrócone w ten sposób. Zobaczmy. Może zmienię jeszcze troszkę, tylko żeby zobaczyć, jak to przejdzie.
Ok, zobaczmy. No, przejście nie najgorsze. Ważne, żeby ta kamera była bardziej spokojna, bo niektórzy, jak widzę, to popełniają ten błąd, że ta kamera za bardzo się rzuca na różne strony. Jedno ujęcie, jedno przejście kamery. To jest wtedy według mnie najlepiej. Kolejną rzeczą jest dodanie focus distance, żeby elementy z tyłu były rozmazane, a z przodu było skupienie na nich. Dlatego to sobie schowamy, wchodzimy w Camera Options. Przesuńmy sobie na początek. Depth of Field on. Czekamy, aż zaskoczy. I ustawiamy, na jaki dystans ma się skupić. Ustawmy może 10 pikseli. Ile to będzie 10 pikseli? Troszkę wydaje mi się jednak za blisko. Powiedzmy, że za 30. I jeszcze kawałek. 40. Nie. 20. O, i teraz jest skupienie na tym jednym, tak? I powiedzmy, że jeżeli ten już zniknie nam z oczu, w tym momencie dodamy jeszcze ten keyframe i skupienie zmieni dystans kawałek dalej, powiedzmy 81. O, coś takiego, coś takiego. Zobaczmy 5 sekund, 6 sekund, no. I właściwie mielibyśmy już gotowe przejście, ale jeszcze należy dodać korekcję kolorów. New Adjustment Layer. Tutaj możemy się bawić ustawieniami Color Correction. Tymi wszystkimi, na przykład kurs dodać trochę kontrastu i tak dalej. A jeżeli ktoś ma Magic Bullet, może użyć Magic Bullet Lux, co ja oczywiście zrobię. Edit. I można się pobawić troszeczkę. Ja zobaczę może nie na tym jednym, bo to tak troszkę trudno będzie. Przesuńmy kawałek dalej. Powiedzmy tu.
Szukamy czegoś, co nie jest za ciemne, nie jest za jasne, doda nam troszkę kontrastu. Troszkę to wszystko wypiękni. Chciałoby się powiedzieć. Nie pamiętam, który wtedy dałem. To jest za ciemne zdecydowanie. To jest zbyt takie niefajne. To jest ciekawe. Bardzo ładnie wygląda, mi się wydaje. Fisheye troszkę nie pasuje. To jest całkiem ciekawy efekt. Zobaczcie. Bardzo ładnie to wygląda. To jest ciekawe, ale zdecydowanie za ciemne. To jest to. To też jest ładne. Powiedzmy, że to już są za ciemne. Gdzieś tu było takie fajne. Poczekajcie chwilkę. Softness. Niech będzie to. Zobaczmy. O, powiedzmy, że coś takiego. I teraz kolejny nasz problem. Jest ładnie depth of field, ale zobaczcie, że nasze tło, jako że nie jest 3D, nie działa na to depth of field. Dlatego co robimy? Wchodzimy w nasze tło, efekt, blur, fast blur i zwiększamy. I mamy rozmazane tło. Cieszmy się i radujmy się, jej! Kolejną rzeczą, którą tam zrobiłem, było to. Czyli wszystko zaczynało się już formować. Tworzył się tekst. I właśnie do tego teraz przejdziemy. Wchodzimy, na to sobie nazwę w ogóle. Troszkę trudno mi będzie się odnaleźć. Optical Flares. A to element, oj, L, co to jest? Element 3D. Dobrze. Wyczyścimy sobie keyframe'y. Oczywiście ja robiłem to tak, że po prostu po każdej takiej scence, którą zrobiłem na przykład to, automatycznie renderowałem. Potem tworzyłem następną i znowu renderowałem. I tak w kółko. Usuniemy sobie keyframe'y. Wyłączymy depth of field. I przejdziemy do elementu. Wchodzimy w Scene Setup. Duplikujemy nasz space. I teraz dodajemy to do grupy drugiej, z grupy pierwszej usuwamy. Klikamy OK. Pojawił się nam nasz tekst. Co teraz zrobimy? Póki co cofamy. I nasz space przesuwamy, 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 przesuwamy do tyłu. Troszkę zwiększamy.
I przesuwamy jeszcze do tyłu. Zobaczmy, jak to mniej więcej. O! No, ładnie. Teraz zobaczcie, co się będzie działo. Przesuwamy się do tego. Wchodzimy w Animation Engine, Enable i zniknął nam tekst Space. Teraz patrzcie. To, co jest jedna z najzajebistszych rzeczy w tym pluginie. Przesuwamy Animation w procentach i zobaczcie. Formuje nam się tekst. Widzicie? Ten z grupy drugiej. Start Group 1, Finish Group 2. Teraz jak ja to zrobiłem? Animation Tab dałem random. I teraz to po prostu niektóre kawałki zabierało do tyłu. Kamerę umieściłem mniej więcej w środku tego. Z czasem zacząłem ją cofać. Oj fuck. To jeszcze raz. Z czasem zacząłem ją cofać, a tekst miał się zacząć formować Animation Tab Type Random. Zobaczcie. Jeszcze. O. Zobaczcie. Oczywiście to jest w half, to troszkę się to będzie robić. Weźmy co najmniej na third. Już zobaczcie też, jak mniej więcej wygląda. Wszystko będzie się zaczynało powoli formować. Kolejną rzeczą, którą zrobiłem, to było po wyrenderowaniu tego znowu usunąłem keyframe'y tutaj i usunąłem keyframe'y z Animation Engine.
Obróciłem to w miarę tak, żeby było z boku tekstu. W Animation Engine ustawiłem Animation Type na Directional. Troszkę animację zwiększyłem, żeby zobaczyć, jak to się będzie mniej więcej formować. Pobawiłem się opcjami tymi, żeby zaczynało się formować od tej strony, czyli od strony prawej, czyli od litery E. Obróciłem to tak, żeby widzieć tekst i zaczynało się. Tekst zaczął się formować. Oczywiście to się kończyło no mniej więcej w tym momencie. Tekst się skończył formować. Czekajcie, coś jeszcze zobaczę. O, tekst się skończył formować. Znaczy nie skończył, zaczynał się <laughs> właściwie formować. Już było widać jedną literkę. Potem wyrenderowałem, przeskoczyłem kamerą tutaj. Aj, fuck. Dokończyłem. Tekst się stworzył. Z tyłu jeszcze tą flarę. W momencie, kiedy tekst się kończył tworzyć, rozświetliłem i wyszedł nam napis. Czyli właściwie cała animacja została stworzona. Tutaj oczywiście jest tak samo jak w poprzednich wersjach, dodany jest Depth of Field. Możecie też dodać sobie Motion Blur, zaznaczając tutaj i w każdym layerze, w którym ma się to pojawić, na przykład na Optical Flares zaznaczacie też Motion Blur. Ale w to się wtedy zaczyna dużo, dużo wolniej się renderuje. I tekst się tworzy. Tam musicie sobie już sami według uznania dopasować szybkość tworzenia tekstu, z której strony ma się zaczynać tworzyć. Tutaj musicie się bawić opcjami Animation Engine. Smoothness, możecie to zrobić takie bardziej ostre, bardziej gładkie. Jakby to powiedzieć, smoothness takie nieważne.
No, to by było chyba na tyle. Tekst jest stworzony. Pokazałem wam, jak właśnie z fracture tekstu stworzyć intro. Takie dosyć profesjonalne 3D. I to by było na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Cześć.